Dzisiaj przetestujemy sobie dwie świetlówki L E D. Świecą tak samo, ale jak to możliwe, że ta pobiera dwukrotnie większy prąd niż ta? Porównaliśmy najbardziej topowe świetlówki L E D. Mają po sto dwadzieścia centymetrów, mocowanie T osiem, pobierają taką samą moc osiemnaście watów. Obie świecą białą, neutralną barwą światła. Każda jest ze szkła, każda ma ten sam strumień światła. Ale koszt użytkowania może różnić się nawet o trzydzieści procent. Każdego dnia, godzina po godzinie, jedna z nich pobiera prawie dwa razy więcej prądu. Dwa razy więcej prądu niż druga. Jak to możliwe? Koszty użytkowania są diametralnie różne. Udowodnię Wam, że zakup świetlówki to tylko początek. Ważniejsze jest jej koszt użytkowania. Tanie świetlówki mają dwukrotnie wyższy apetyt na natężenie prądu, co wynika z niższego współczynnika mocy. P F to skrót, w którym producenci oznaczają współczynnik mocy. Ten współczynnik mówi nam, jak dobrze urządzenie wykorzystuje energię elektryczną. Tanie świetlówki innych producentów mają współczynnik P F na poziomie zero przecinek pięćdziesiąt cztery. To oznacza, że straty wynikające z energii biernej są ogromne. Wyższy apetyt na prąd powoduje nam kolejne problemy. Musimy użyć przewodów o większym przekroju, zmniejsza nam się ilość lamp, które możemy zamontować na jednej linii. Wyższy prąd to również inne zabezpieczenie i tak w kółko. Ta będzie potrzebowała kompensacji energii, co jest kosztowne. Znacznie bardziej niżeli koszt zakupu tej świetlówki. Policzmy przykładowy koszt użytkowania dla obu świetlówek. Dla zobrazowania sytuacji przyjmiemy koszt energii jako jeden złoty za jedną kilowatogodzinę. Zakładamy, że świecą dwadzieścia cztery godziny na dobę przez cały rok. Średni koszt energii czynnej mamy na tym samym poziomie. Jest to kwota sto pięćdziesiąt pięć złotych. Średni koszt energii biernej, dla przykładu tania świetlówka siedemdziesiąt osiem złotych, a jeśli chodzi o świetlówkę ledingu, jest to siedem do piętnastu złotych maksymalnie. I tu widzimy ogromną różnicę. Gołym okiem widzimy, jak szybko zwraca się różnica w koszcie zakupu. Ci z nas, którzy posiadają liczniki mocy biernej, zapłacą znacznie więcej za moc bierną przy tanich świetlówkach. Posiadacze fotowoltaiki także mogą nie być zachwyceni. Moc osiemnastu watów podana na świetlówce to moc czynna, której towarzyszy dodatkowo szkodliwa moc bierna w wysokości zależnej od współczynnika mocy. W naszym przypadku tańsza świetlówka pobiera dwadzieścia pięć warów mocy biernej, a świetlówka ledingu siedem war, a więc ponad trzy i pół raza mniej. W idealnym świecie współczynnik mocy wynosiłby jeden. To znaczy, że każde urządzenie elektryczne zużywałoby sto procent pobranej energii na energię czynną. Im dalej od tej wartości, tym więcej strata energii biernej.
Wyobrażam sobie minę zarządu firmy, które właśnie wydała pieniądze na wymianę oświetlenia na L E D, a teraz muszą wydawać kolejne na walkę z kompensacją mocy biernej. Warto pamiętać o tym, gdy jako firma elektryczna mamy zmodernizować oświetlenie obiektu, ponieważ inwestor oczekuje od nas wiedzy i fachowości, a nie kolejnych kosztów i problemów do rozwiązania. Okej, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Na dziś to wszystko. Zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć!